Cześć, e, witam Was wszystkich. Tak jak zapowiedziałem, ruszam e, ze swoim kanałem na YouTube. Serdecznie witam Was z miejsca, gdzie tak naprawdę rozpoczął się początek mojej drogi karpiowej. Konin i zrzut ciepłej wody elektrowni pątnowskiej. To tutaj zaczynamy. Zobaczcie sobie, tak wygląda mój zestaw końcowy. Raczek podpięty ananasem. Ten ananas tutaj zawsze robił robotę. Plecionka o wytrzymałości czterdziestu pięciu L B S-ów. No tutaj musi być ekstremalnie. Oczywiście L E D core, przypon strzałowy, odcinek około dziesięć metrów, żyłki e, strzałowej zero pięćdziesiąt. No i twarde przynęty, nie zapomnijcie tutaj. Wysuszone na maksa, tak zwane landryny. Bo te czabaczki i raki w ciągu dwóch godzin pustoszą zestawy i, i siedzimy czekając na branie, a na, na zestawie nie ma już nic. Także tak to wygląda, zobaczcie. Blowback rig dwadzieścia cztery podpięte szesnastką. Albo wóz, albo przewóz. Brzyczy coś mi tutaj nad głową. Paweł zaczął latać dronem. Oj, ja lubię te ujęcia z drona. Kręci ten marsjański krajobraz. Będziecie mieli okazję zobaczyć to z góry. Lecimy sobie tutaj na wąski tak zwany, czyli podpłotek. Zaraz pokażę wam, jak to tu wygląda. Jakieś betonowe kręgi. No obraz jak z Marsa. Tutaj jest najwęższa część przy elektrowni, przy której możecie na legalu łowić. Trochę problemów jest z noszeniem bagaży, no ale jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego. Mam dreszcze, powiem wam szczerze. Za chwilę.
No to jeszcze tylko powiedz, co to ma wspólnego z karpiami.
<laughs> Mówisz, mówisz o, o tym, co na, o, o tym, co nas otacza, ale tu wszystko zarosło.
O tym miejscu nuklearnym.
Widać, że mało odwiedzone miejsce, no. No i mamy tak zwany płotek i pierwszą miejscówę. Tutaj zawsze się wszyscy biliśmy o to, żeby stanąć. Tutaj zawsze ta woda była najcieplejsza. Nawet rzucaliśmy tutaj za tą bramę, za chwilkę wam pokażę.
W stronę elektrowni. No tutaj już zastosowanie ciężarków
A to jest już stanowisko, tak?
trzysta, trzysta gram. Myślę, przy zrzucie tutaj to tak bezpiecznie można być pewnym, że ten zestaw będzie, będzie, będzie tam, gdzie chcemy. A tak to wygląda to miejsce. Tutaj ten słynny płotek, za który schodziło się właśnie tutaj po tym kamieniu. Ojeju! I rzucaliśmy tam za płotek, myśląc, że, że tam po prostu będzie lepiej. Tak to wygląda, zobaczcie. No tutaj naprawdę jak, jak na Marsie, jak na Marsie. To co, lecimy, Paweł, dalej, tak?
No nagramy tu coś, nie?
Coś jeszcze tu może nagramy. Chociaż boimy się, bo tam został cały nasz sprzęt.
No to szybko nagrajmy i...
To zobaczmy te betony. To może, Paweł, przejdziemy tam bliżej, żeby widzieć stanowisko. No widać, że rzadko odwiedzane miejsce. Księżycowy krajobraz z Pątnowa, z Konina. Jesteśmy tu z Pawłem, kręcimy materiał dla Prologika. Tak jak wspomniałem, tutaj zaczynamy cykl właściwie tych materiałów, które będziecie mogli śledzić zarówno na kanale Prologika, jak i u Pawła. O, chyba się nawet troszkę tutaj pogubiłem. Zobaczcie, jak to tu wygląda wszystko kosmicznie. O, widać, że mało, mało tu wędkarzy już, karpiarzy przyjeżdża, ale jest to takie magiczne miejsce, do którego ja zawsze wracam. Nie jestem zbyt często już tutaj, ale jakoś pociąg, zobaczcie, zasuwa na elektrownię. Tam w oddali elektrownia. Także lecimy do nas na stanowisko. Przerzucimy zestawy i posiedzimy sobie do wieczorka. Może coś się wydarzy. To miejsce to ekstremalne łowienie. Mega ekstremalne, bo oprócz tego, że mamy zimno na dworzu, no bo wiadomo, sezon dla tych, którzy chcą to przyjechać, trwa cały rok. Także zadbajcie, zadbajcie o siebie. Ciepła odzież, może jakieś ogrzewanko do namiotu. Niech ten sezon trwa cały rok.
Idę i śmieję się sam do siebie. Powiem wam szczerze, serducho bije szybciej, jak tu jestem. Trochę tych rybek pewnie tu zostało jeszcze, ale jest ich naprawdę już zdecydowanie mniej niż naście lat temu. Ja tu pamiętam, jak trafiłem z Waldkiem, jak zobaczyłem te ryby. No powiem wam szczerze, z tej paczki naszej niewielu zostało. To była chyba historia bodajże dziesięciu osób. Wytrzymało i karpiuje z tej grupy do dzisiaj dwóch. Niektórzy po prostu chyba tutaj dostali tak w kość, ale powiem wam szczerze, te historie tutaj, spanie na krzesełku pod kocem, butla gazowa między nogami, małe brolka taka, nie wiem jak to chłopacy na to mówili, kiwi. Także pozycja siedząca i tak spędzaliśmy tutaj noce i dnie w oczekiwaniu na branie. A z tymi braniami, no tak jak wspomniałem wcześniej, było zdecydowanie lepiej, ale to też była nauka, nauka wiązania przyponów, nauka wiązania samych zestawów. Także karpie stąd uczyły pokory. Ale ta magia tego miejsca tutaj nadal jest i będzie do końca naszych dni. Także kto chętny na zimową przygodę, zapraszam. Dawajcie znać, może wybierzemy się razem. Tu tory, po których jeżdżą pociągi z węglem do elektrowni. Tam w oddali elektrownia. A tutaj, gdzie jesteśmy, byliśmy niedawno na wąskim, pokazywałem wam wąski, a tutaj mamy tak zwany szeroki. I auta za plecami. Także wszystko pod kontrolą.
Robert dał dzisiaj z siebie wszystko. Będzie taki materiał, taki film.
<laughs> Tam, gdzie stoją ci ludkowie, to widzicie nasze stanowisko. Tutaj idzie wjechać przy tak zwanej figurce i tutaj macie samochód za plecami, także w miarę bezpiecznie, no i bliżej do noszenia. My przyjechaliśmy tutaj na jeden dzień, ale powiem wam szczerze, Waldek jak nas zabierał, nie było zmiłuj się. Ja wtedy, pamiętam, nie miałem samochodu.
Zbierał nas wszystkich z miejsc, głównie z miejsc chyba naszego zamieszkania, mnie często spod warsztatu. I przypominam sobie taką historię, przemarznięty do szpiku kości. Marzyłem o tym, żeby już pojechać do domu. No mówię, tego wszystkiego nie było, co teraz mamy. Gdzieś tam na pace spałem na kartonach, przykrywałem się również kartonami. I godzina dziewiętnasta, ciemno jak w D. Pytam się Waldka, kiedy jedziemy do domu, panie Waldku? On mówi, poczekaj jeszcze, o dziewiętnastej trzydzieści będzie pogoda dla wędkarzy. No więc czekaliśmy na tą pogodę dla wędkarzy z myślą o tym, że i tak pojedziemy zaraz. Ale jak się potem okazało, podobno miała być ta tak zwana godzina braniowa. Więc okazało się, że wyjeżdżaliśmy stąd o dwudziestej trzeciej. W domu byłem tuż przed północą, a rano trzeba było iść do pracy. <laughs> Dzisiaj już jest o wiele lepiej, bo mam swój samochód, mam swój namiot, ciepły kombinezon. Także powiem wam szczerze, być niezależnym <laughs> fajna sprawa. To tyle, moi drodzy. Pozdrawiam was serdecznie z tego magicznego miejsca i do, do zobaczenia w następnej przygodzie.